Witam Was serdecznie, z tej strony Xazax, a to jest Diablo HellFire. Tak jak obiecywałem, w trzecim odcinku już pokażemy śmierć Butchera. Żeby tego dokonać, mm, zeszłem parę dosyć dobrych poziomów w dół, jestem już na szóstym chyba poziomie podziemi. No i zdobyłem trochę, trochę przedmiotów fajnych. No taką zbroję, która daje pięć do życia i do wszystkich odporności dziesięć, do wszystkich atrybutów jeden. Laskę, którą można się teleportować, która już mi niepotrzebna. Yy, a to taki hełm gówniany. Tutaj do odporności dziesięć procent. Redukuje yy, obrażenia o jeden. Ten pierścień daje dwadzieścia do, do promienia światła. No i to by było na tyle. Dużo kasy jeszcze w dodatku. Co zrobimy najpierw? Trzeba zamienić Butchera w kamień. Halo? Uciekł? Gdzie on jest? Halo? Szefie? U. O cholera, no to źle zrobiłem. Dobra. Zamknij te drzwi! No. Jesteś? Chodź, chodź, chodź. Trzeba zrobić coś innego, no. Tak. Nowy mam też właśnie skill, który działa bardziej obszarowo.
Not enough mana.
Chodź, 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 chodź. O, i padł.
The spirits of the dead are now avenged.
Co nam dał? O, jakiś fajny toporek niezidentyfikowany. No cóż, to by było na tyle w tej części let's playa, gameplaya bym powiedział. Zaraz do was wracam, jak będę już w podziemiach. Tak więc witam z powrotem. Tutaj odblokowałem sobie wejście, no po prostu skrót, teraz będę tędy przechodził do katakumb. Będzie o wiele szybciej. Tutaj mam kolejnego questa, którego nie za bardzo zrozumiałem, ale podejrzewam, że tutaj chodzi o króla szkieletów. Jeżeli dobrze pamiętam. Oj, oj, oj.
Łucznicy to naprawdę dla maga jest zabójstwo. Bo tutaj w graniu magiem chodzi o to, żeby wszystkich masowo na odległość zabijać, a mało, że ma życia gościu, to jeżeli ktoś w niego strzela, to to trochę... No i kurde, mogłem więcej życia. Tutaj pełno tych łuczników chodzi. O właśnie. Po kolei. Raz, dwa, trzy. I teraz co będzie trzeba zrobić? Błyskawicą. Uuu! Kurczę. Trzeba, trzeba.
Not enough mana. Not enough mana.
Tu jest, no, pauz mamy. Trzeba będzie więcej tej many kupować jednak. Kurczę, to będzie mało. To noszę przy sobie. O kurde, ale mi się wpakował. No i paru takich mniejszych bossów też tu pokonałem. Stąd te fajne itemki. No może nie są jakieś świe... O kurde no. No i dalej i tak wszystkich. No. Kurde no. Dobrze, że mam tak potężne te zaklęcia. Dobra, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Dobrze, to nie idziemy tam do niego. Kurde no. Tu przyszli. Kurwa nic. Trudno, trzeba wybić naszą miksturkę zajebistości.
Gdzie ten król szkieletów? On podejrzewam, że będzie właśnie w takim jak tutaj. Tak jak był Butcher zamknięty w takim... Kto to do mnie strzela? Zamknięty w takim swo-, w takiej swojej kanciapie jakby. Tego co pamiętam, to tam gdzie był król szkieletów, to tych szkieletów było ło, i jeszcze więcej. Ło! Nie można dać się otoczyć. Czemu tam leży łuk? Tylko? Już tam nie byłem w środku. No, bardzo ładnie. Stoleczki. Pyk, pyk, pyk. O, jak ładnie. To co? O kurde, żeby się dał zwieść. Magia. Coś czuję, że to będzie głupota nawet ciągle tylko w magię, ale trzeba być świrem, nie?
I cannot carry any more.
Co? To mnie zawsze wkurza w Diablo, że oni nie umieją sobie poukładać w ekwipunku. Dobrze, lecimy. <coughs> Przepraszam. Tutaj nic nie ma, to strzelajcie sobie, wiecie w kogo. O kurde. Przydałby się zwój do miasta. To naprawdę by się przydał. Tam byłem? O, o, o! Wiem, że trzeba to będzie postawić zaraz. Nawet nie. Dobra, zrobimy tak. To pokazuje przedmioty, które się ominęło. O właśnie, tu myślę, że tak. Mana Shield. Bardzo fajne zaklęcie.
Jeśli ktoś jest w temacie, to te zaklęcie mm, obrażenia przechodzą zamiast y, na życie, to na manę. Jeżeli ktoś ma dużo many, no to najpierw, jeżeli jest w krytycznej sytuacji, to zjedzie mu mana. Dla maga bardzo przydatne zaklęcie. Jakby nie było. Szczególnie w Diablo dwa, gdzie mana się szybko regenerowała bardzo u czarodziejki. No więc teraz musimy podejść tędy. Ło! E! Tutaj jest kapliczka właśnie. Muszę... Mam ten bloodstone? Mam. Muszę te e, krwawe kamienie przynosić do kapliczek. Takich. Zresztą zobaczymy, czy tam nie będzie nawet. Do tamtej. O! Tutaj zaniesiemy to. Bo tam był taki, tak w tym questie pisze właśnie, że trzeba Bloodstone położyć na kapliczce jakiejś tam. Co, odłożył to? Mhm. I chyba trzeba cztery znaleźć nawet. Dobra. Przynajmniej jakiś punkt zaczepny. Który podejrzewam, że i tak trzeba będzie podzielić na dwa. Ponieważ nie będzie tyle czasu, żeby nakręcić to. Szczególnie, że on po tych podziemiach tak powoli chodzi. O! O kurde. Też jest ten bloodstone, dobra. A to zaraz się tym zajmiemy. Czyli już będą trzy. Może tylko trzy trzeba będzie, bo tam nie pisze ile. Dobra, wiecie co, zapiszemy? Miał wyskoczyć jakiś bebok po włożeniu tego. O! To się rozumie. Już się boję. Ojej, oj. Ej, gincie. Ups. Czy jeszcze ktoś? Nie ma?
Arcane Veil.
Where would I put this? May the spirit of Arcane, may the spirit of Arcane protect me.
A ta zbroja taka potężna. Pamiętam już to, kojarzę. Dobra, to mankę sobie pijemy, przeniesiemy do paska. Przekładamy sobie tutaj, zrobić porządek. Pyk, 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 pyk. Kurczę, złoto już mi się nie mieści. Dobra.
May the spirit of Arcane protect me.
Pokażcie to. Jedny tu się chowa. Kurczę. No to co? <clears throat> To walimy do miasta. No i na tym skończymy tego, tego gameplaya. Może?
And so, locked beyond the gateway of blood and past the Hall of Fire, Val.
O, bla, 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 bla. Zamykali nas. Kurde. Żeby było groźniej. Dobrze, podejdziemy do miasta, pokażę wam, jak zidentyfikuję ten... O, jeszcze zobacz, weźmiemy. Tutaj, skoro jest miejsce, to można... Ale co to wszystkie drzwi się pozamykały? W całych podziemiach? Skoro jest miejsce, to można wziąć łuk, żeby go sprzedać choćby za marne grosze. Dobra.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Shut the fuck up and then find my items. Longbow. Pokaż. A, pierwszy się na to. Armor dwadzieścia pięć Unity, ten zobaczymy. Minus trzy, plus dziesięć do zdrowia, armor class. O, fastest hit recovery. A to jest hit point plus pięć, a dziesięć. E, to to jest dużo lepsze. O kurde, i nawet zmienił swój wygląd. Jaki kozak. Nie no, bomba. Dobra. To co, to sprzedajemy.
Well, what can I do for you?
Ciebie, szefie. Hunter Bow. Rainbow Cloak. Topaz Longbow. O, ale się wzbogacamy. Kurde, gościu. Jak koks teraz wyglądasz. pięć tysięcy złota możemy zostawić na ziemi tutaj. Nikt nas nie okradnie. Dobrze, to by było na tyle tego gameplaya. Mam nadzieję, że wam się podobało. Fajnie mój teraz czarnuch wygląda. Jak książę. Nawet laska mu się zmieniła, kurde. Dobra, to było na tyle. Dzięki za obejrzenie. W następnym odcinku przebadamy dalej te krypty. Co tam będzie ciekawego. Na razie.